Rok 2014 był bardzo dobry dla rynku consumer finance. Wygląda na to, że on może być rekordowy, jeśli chodzi o liczbę sprzedanych kredytów, jak i wartość. Po trzech miesiącach tego, trzech kwartałach tego roku sprzedaż kredytów osiągnęła wartość prawie 58 miliardów złotych. To jest porównywalnie tyle, co w rekordowym roku 2008. Przy czym ta sprzedaż, która w tej chwili jest dużo lepszej jakości niż ta, która była w roku 2008. Wtedy po 3 czy po 6 miesiącach od udzielenia kredytu widzieliśmy, że te kredyty się psują dużo szybciej i osiągnęły taką końcową szkodowość na poziomie 12%. Te nowe generacje kredytów są dużo lepsze. Od wielu kwartałów widzimy, że one się utrzymują na stabilnym poziomie i ta końcowa szkodowość tych nowych portfeli nie powinna przekroczyć 4 punktów procentowych. Z czego wynikają te wzrosty sprzedaży kredytów? Z jednej strony rośnie średnia kwota sprzedawanego kredytu. Widać, że Polacy chętniej sięgają po większe kwoty i w roku 2014 sprzedaje się takich kredytów wysokokwotowych powyżej 100 tysięcy złotych dwa razy więcej niż w roku 2011. Kredyty drobnokwotowe również w roku 2014 wracają do sektora bankowego. Wprawdzie nie sprzedaje się ich jeszcze tyle, co w roku 2008, ale rok 2014 był przełomem i ta sprzedaż rosła. Ciekawe obserwacje widzimy w momencie, kiedy patrzymy na taką mapę geograficzną poziomu ukredytowienia i poziomu sprzedaży kredytów, ale również jakości. I widać tam wyraźnie, że taka północno-zachodnia część Polski jest już w tej chwili bardziej ukredytowiona. Polacy częściej tam korzystają z kredytów niż Polacy zamieszkujący południowo-wschodnią część Polski. Ale również ci Polacy, którzy są w tej chwili już mocno ukredytowieni, również więcej zaciągają kredytów obecnie w roku 2014 niż ci, którzy mieszkają w południowo-wschodniej części Polski. Ci również z północno-zachodniej części kraju gorzej spłacają kredyty. Widać tu pewne rozbieżności, różnice pewnie w poziomie ekonomicznym czy finansowym, edukacyjnym, ale również też w takiej kulturowym. To może mieć bardzo duże, duże znaczenie, co robimy w sytuacji, kiedy brakuje nam pieniędzy, czy oszczędzamy, czy zaciągamy kredyt. W roku 2014 mocno rozwinął się rynek firm pożyczkowych. Zaczynamy również współpracować z tym sektorem jako Biuro Informacji Kredytowej i zbieramy również informacje o tym, jak Polacy zachowują się na tym rynku. Już w tej chwili mamy kilkaset tysięcy informacji o kilkuset tysięcy rachunków. I tutaj też rysuje się kilka ciekawych obserwacji. Często mówimy, że to są zupełnie inni klienci między sektorem bankowym a ubezpieczeniowym. Do pewnego stopnia tak jest. Patrząc, jeśli chodzi o wiek, no to w zdecydowanej większości, ponad Ponad połowa klientów firm pożyczkowych to są osoby młode, poniżej 31 roku życia. To zupełnie inaczej wygląda niż w sektorze bankowym, gdzie ci młodzi stanowią tylko 17%. Natomiast z punktu widzenia pokrywania się tych klientów w jednym i drugim sektorze, ona jest bardzo duża, bo klienci firm pożyczkowych to są osoby, które w 85% miały bądź mają zobowiązania kredytowe w bankach, a 76% to są osoby, które mają czynne zobowiązanie kredytowe. Połowa z nich regularnie spłaca swoje zobowiązania, więc gdyby skorzystali z oferty banku albo przyszli do banku po kredyt, no można powiedzieć, że mieliby duże szanse na to, aby ten kredyt uzyskać. Z jakichś powodów wybierają firmy pożyczkowe, może łatwiej, szybciej, sprawniej, a może po prostu zadziałała na nich reklama. Okres przedświąteczny również wiąże się z większymi zakupami, ale również z większą aktywnością na rynku kredytowym. Patrząc na poprzednie lata, to grudzień zazwyczaj jest lepszy dla banków, jeśli chodzi o sprzedaż kredytów, niż pozostałe miesiące roku. To jest w granicach od kilkunastu do 30%. Średnio wychodzi około 20%. W tym roku banki udzielają ponad 600 tysięcy kredytów miesięcznie i szacujemy, że w grudniu ta wartość sprzedanych kredytów może być wyższa około 20% niż w pozostałych miesiącach tego roku.